Witam, tu Magda i nie kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie, tylko kolejny film z serii Foodbook. Podpytujecie mnie coraz częściej o foodbooki, więc myślę, że może potrzebujecie inspiracji, a ja z przyjemnością się nimi podzielę. Jak wiecie, ja nie liczę kalorii, tylko po prostu staram się komponować posiłki, zachowując jakieś takie zasady racjonalne zdrowego żywienia. I takie właśnie zasady znajdziecie w odzwierciedleniu moich posiłków i za chwileczkę sobie przez nie przejdziemy. Tylko jeszcze przyszło mi do głowy, że otrzymuję dużo pytań właśnie o takie foodbooki, propozycje dań i inspiracje. Jeśli jesteście zainteresowani takim tematem, dajcie mi znać w komentarzach pod filmem. A ja myślę, że z przyjemnością mogę przygotować dla Was e-booka z zebranymi takimi przepisami i wstawić go do sklepu. Tylko wiecie co, no, przygotowanie takiego e-booka to jest taki większy nakład pracy, trzeba te wszystkie przepisy zrealizować, nagrać, spisać. Więc nie chciałabym tego robić na darmo, jeśli tego nie potrzebujecie, więc y, zrobię taki link z zapisem. Można się zapisać, jeżeli ktoś jest zainteresowany takim e-bookiem, to do niczego nie zobowiązuje, y, tylko wystarczy podać swoje imię i adres e-mail. Myślę, że takie dane mi spokojnie wystarczą y, i zobaczę, ile takich zainteresowanych się zbierze. I jeśli będzie odpowiednia liczba takich osób, to takiego e-booka przygotuję, wstawię do sklepu i będzie można sobie kupić. Cena nie będzie wygórowana, a myślę, że może to być bardzo fajna inspiracja. No dobra, to tak przyszło mi do głowy, więc od razu się podzieliłam tym pomysłem. Link będzie w informacjach pod filmem, więc kliknijcie. Jeśli jesteście zainteresowani, zapiszcie się na listę zainteresowanych. To do niczego nie zobowiązuje. A teraz już zapraszam do foodbooka, czyli przegląd dań z moich trzech ostatnich dni. Mam nadzieję, że będzie smacznie, więc życzę smacznego. I śniadanie. Może być także kolacja u mnie, śniadanie takie nietypowe. E, śledziki w majonezie z jabłkiem, cebulką i pieprzem. Do tego taki płaski chlebek e, z komosy ryżowej. Ja go jeszcze nie nagrywałam, ale myślę, że będzie nagrywać, będę nagrywać, bo jest naprawdę znakomity i pasuje do wielu dodatków, także na słodko będzie smakował. E, więc do tych śledzików dodałam trochę rukoli. Tu jeszcze jest pomidor z olejem lnianym, pieprzem i też rukolą. I to będzie moje śniadanie. Śledziki, komosa i pomidorki. Pyszne, sycące i ponieważ śledzie są na zimno i generalnie to wszystko jest na zimno, to zrobię sobie do tego gorącą herbatę. Może z miodem. Gęsty krupniczek z kaszą jaglaną zamiast klasycznej kaszy i z warzywami takimi już klasycznymi: marchew, pietruszka, seler, cebulka i por. Pokrojone w paski lub starte na tarce o grubych oczkach i gotowane razem z kaszą jaglaną opłukaną i osączoną przez piętnaście minut. Pod koniec dodałam masło, a jeśli chodzi o przyprawy, to sól, pieprz, kurkuma i oregano. Słuchajcie, to w smaku jest po prostu przepyszne. Żałuję, że nie nagrywam tego przed posypaniem sezamem i chili, bo ja na koniec taką zupę lubię sobie posypać czarnym sezamem i chili dla lepszego smaku i dla lepszej prezentacji, ale teraz wygląda to tak.
Równie pięknie i smakowicie prezentowało się przed posypką, bo przebijał po prostu ten zielony koperek. Pyszna, odżywcza, bardzo wartościowa zupa, więc polecam. Jeśli lubicie zupy na posiłek główny. Plaster kiełbasy z cebulką podpieczone, w zasadzie bez tłuszczu, na suchej, gorącej patelni. Dobra gatunkowo wiejska kiełbasa, ogórek kiszony, musztarda, a tutaj tortilla bezpszenna, czyli mąka ziemniaczana i mąka ryżowa z siemieniem lnianym, z podtopionym żółtym serem z keczupem. Taki domowy fast food, ale akurat na coś takiego miałam ochotę i będzie to świetna, całkiem sycąca przekąska. Kiełbaski podpieczone krótko na patelni, do tego tradycyjnie batat, mój ostatnio po prostu ulubiony, mam straszną fazę na tego batata. Roszponka z domowym sosem czosnkowym i batata oraz roszponkę posypię jeszcze czarnym sezamem, bo zapomniałam, też ostatnio bardzo lubię, czekajcie. Dobra jest. No i tak to wygląda i szybko jem, póki ciepłe. Batat ciepły, kiełbaski ciepłe, roszponka oczywiście zimna. Smacznego! Szybki obiad, podsmażony krótko na maśle klarowanym, dokładnie na tej patelni. Por pokrojony w pół talarki. Kiedy był już taki lekko miękki, powiedzmy zeszklony, dorzuciłam małą puszkę tuńczyka w sosie własnym, taką osączoną z nadmiaru wody, sam tuńczyk. Podgrzałam sól, pieprz, ulubione przyprawy, u mnie tylko sól, pieprz i na koniec dorzuciłam ziemniaki z dnia wczorajszego, to są ziemniaki z masłem klarowanym i odrobinką chyba jogurtu. Całość posypałam płatkami chili i dołożyłam grzybki w occie. Pyszny, szybki obiad, odżywczy, no i pięknie prezentuje się na talerzu nawet, więc smacznego życzę i zabieram się za jedzenie. Prosta sałatka z pomidorów z mozzarellą, bazylią, pieprzem i olejem lnianym. Szybka do przygotowania, odżywcza i myślę, że na kolację w sam raz. Pachnie przepięknie. Wiejska kiełbasa podgrzana z cebulką, do tego batat podduszony na niewielkiej ilości wody, prosta sałatka rukola i papryka, skropiona olejem lnianym, batata też skropiłam olejem lnianym i posypałam czarnym sezamem. Pyszne śniadanie lub kolacja gotowa. U mnie śniadanie na ciepło. Smacznego! Domowy kebab wołowy z brązowym ryżem i warzywami. Sama wołowinka z domieszką warzyw i doskonale dobranych przypraw. Słuchajcie, to pachnie obłędnie, smakuje także bardzo dobrze. Plasterki mięsa są cienko pokrojone, a samo mięso było parzone w szynkowarze, więc wiem, że dość nietypowo, ale naprawdę łudząco przypomina to taki klasyczny kebab, więc myślę, że przepis można z przekonaniem polecić. Co więcej nagrywałam, więc będzie na kanale i serdecznie zapraszam. To nasz obiad, pachnie obłędnie i podaję póki ciepły. A Wam życzę smacznego i zaglądajcie na kanał po przepis.
Smacznego! I szybka kolacja, kilka dużych krewetek tygrysich podsmażonych na niewielkiej ilości masła klarowanego z niewielką ilością wody. Na koniec dodałam tutaj chili, żeby one były takie ostre. I obok poddusiłam por pokrojony w takie dłuższe słupki oraz modrą czerwoną kapustę ze szpinakiem, pieczarkami i cebulką, również doprawioną na ostro, taką słodko-kwaśną w zasadzie. Wyszło przepysznie, na pewno odżywczo, więc z przekonaniem polecam. Smacznego! No dobrze, i tak się prezentowały moje trzy ostatnie dni pod względem jedzeniowym. Jak sami widzieliście, banalnie proste i szybkie dania to były, bo tak zazwyczaj gotuję na co dzień, a w tych czasach, gdzie no, cały czas siedzę w domu, ale jednak pracę trzeba wykonywać, ten czas jest niezwykle cenny, bo muszę go dzielić pomiędzy pracę domowników, no i pozostałe obszary życia, więc gotowanie wcale tak dużo czasu nie może mi pochłaniać ani zajmować. Stąd stawiam na takie proste i szybkie posiłki. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Jeśli jesteście zainteresowani e-bookiem, to tak jak wspomniałam, mogę go przygotować, ale najpierw muszę mieć informację o tym, że jesteście zainteresowani, więc ta lista zapisowa będzie dla mnie takim sygnałem. Zapisujcie się, ja zobaczę, ile takich chętnych będzie i pomyślimy o e-booku i wstawieniu go do sklepu, jeśli będzie takie Wasze życzenie. Dziękuję, przemiłego dnia Wam życzę, przepysznych posiłków i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!